Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Grand Game z kodem M M A B N B dziesięć procent zniżki na grand game kropka com. Hubert Miściwojewski, świeżutko po programie, Czarek Oleksiejczuk.
Cześć, cześć, witam.
Słuchaj, było tam kilku oponentów. Zacznijmy od pierwszego. Adrian Cios zadzwonił, trochę się na ciebie odpalił i od razu rzucił słuchawką, więc teraz masz moment na to, żeby mu odpowiedzieć.
No, tego się mogliśmy spodziewać. Mnie to ogólnie zaskoczyło, bo największe z tych freaków mnie zaatakowały, czyli Cios i ten Jówko. <laughs> No, no jak to mogę skomentować? To zwykły błazen jest ten Cios. Spotkam go w niedzielę na konferencji, to, to dostanie albo karczycho, o nie wiem, czy go z liścia bić, bo jeszcze żeby na, kurde, na policję mnie nie podał, bo też słyszałem, że takie przypadki gdzieś w tych freakach były. Dostanie karczycho i pójdzie. Pójdzie się popłakać w kąt i tyle będzie.
Zaskoczony byłeś, że to akurat on ciebie zaczepił? Bo ja zrobiłem sobie screena, bo wszedłem na Twittera, to ci od razu pokażę. Bo on dodał wpis od razu z tobą.
<laughs> Przed tym telefonem?
Przychodzi chłop, który jest niespełnionym sportowcem do frików i płacze, że go sadzają z frikami, co się wyzywają. O co tu chodzi? X D.
Ale ja nie płakałem, powiedziałem, że po prostu koło tego ja się mnie posadzili i tyle, nie? Że, że mi ręce opadły, ale żeby jakoś tam się rozczulać nad tym, to się nie rozczulałem. No a potem, kurde, na tych wywiadach to już na tej konferencji się nie odzywałem, bo nie chciało mi się przekrzykiwać z tym Jówko i z tym drugim e, klaunem. E, no i dlatego tak cicho siedziałem, <laughs> ale jak teraz będę na tej konferencji, no to myślę, że, że kurde, im na pewno nie popuszczę, jak oni się prują tu do mnie, no to, to na pewno ja nie zostanę bez odpowiedzi, nie?
Czyli co, odpalasz się teraz na konfie?
No jak na pewno, jak, jak oni tutaj widzę te najgorsze mnie atakują z tych tego, z tych freaków, no to, no to nie będę mógł zostać bez odpowiedzi, nie?
A gdyby tam, nie wiem, w przyszłości była jakaś propozycja z Adrianem Ciosem, no to co?
No to ja jak mówiłem, ja bym głośniej tupnął, by się położył, no to, to łatwe pieniądze takie by były, że, że nie wiem, gdzie bym łatwiej <laughs> zarobił, nie?
Słuchaj, z Pawłem Jóźwiakiem wygrał.
Kto?
Cios.
Cios?
No.
O Boże.
Serio, wygrał.
Wygrał się. To nie wiem, czy to była ustawka, czy...
Nie, nie, serio. W M M A.
A z której go walki na noszach wywozili? Z...
To z Najmanem.
A, to chyba Grand and Pound Najman znowu robił, tak?
No, ale to były tam, wiesz, y, y, ciosy w tył głowy i T P i tam jest ogólnie długa historia.
Nie, no to jest tak, że to naprawdę, to, to jest masakra jakaś. <laughs>
Czarek, jedziemy dalej. Ja, gdzieś mi to ominęło. Ty miałeś gdzieś spinę z szachtą?
Miałem, u naszej spinę, to, to za dużo może powiedziane u Kaniowskiego na wywiadzie.
No.
E, powiedziałem, że ja, kurde, lubię takich cwaniaczków wyjaśniać i że mogę z nim stoczyć walkę i gdzieś się na zaplecze złapaliśmy. To powiedział, że dzisiaj się złapaliśmy przed...
Dzisiaj.
Dzisiaj, dzisiaj przed tym panelem, to mówi, że niby walkę weźmie, ale ja w to wątpię, żeby on wziął, bo mi się wydaje, że no po prostu oni zbroję, Denis tak samo zbroję i by ze mną walki nie wzięli. Wybierają sobie rywali. Ten Szachta będzie z Kwiecińskim walczył. Ja też na konferencji mówiłem, że z Kwiecińskim...
Ale to mu organizacja zmieniła, wiesz?
A, organizacja no. Zmieniła, ale też mówiłem, że z Kwiecińskim będę walczył, ale jak ja zobaczyłem na wywiadach, jak ten chłop jest y, zepsuty gdzieś psychicznie, jak tam głowa nie gra, to bez sensu walka by była dla mnie. Ale na Klaucie miał walczyć też z jakimś, y, jak on miał ksywkę?
Z bombą.
Nie z bombą, jeszcze jeden był taki, co się pruł cały czas do szachty. Y, Koziołek na niego?
A, mówisz teraz o szachcie, Koziołek.
Koziołek, no, no to z takimi, z takimi rywalami chcą walczyć, a zobaczymy, czy będą chcieli zawalczyć z prawdziwym zawodnikiem, nie?
Wiesz co, akurat myślę, że jak i Szachta, jak i Denis raczej by się zgodzili na walkę z tobą. E...
Może by się zgodzili, ale może by, podejrzewam, żeby takie warunki stawiali dla organizacji, żeby może to się nie spinało budżetowo. No zobaczymy, no. Oby doszło do takiego czegoś, no bo jak właśnie sobie przemyślałem po tej konferencji, no to mówię, jaki mój jest tu cel, nie? No to będzie mój taki cel, że ja będę tych e, najmocniejszych cwaniaczków w gębie chciał wyjaśnić, nie?
Wiesz, bo Denis brał mocnych tych zawodników, on tam się bił ze Szpilką, ze Mieleńczukiem, także myślę, że on by przyjął pojedynek na sto procent, nie wiem, ty byś się, załóżmy, przyjął w jakiś, nie wiem, K jeden małe rękawice, czy raczej byś wolał M M A?
Nie no, jak oni są tacy kurde mocni, ten, no to zróbmy taką walkę, jak oni tam gdzieś walczyli na ulicy, no to na ulicy, <laughs> no to, to, ma, to mają kurde pełne full M M A i niech w takiej formule wystartują.
Ulica.
Nie wiadomo, że mogą się gdzieś tam nie chcieć na to zgodzić, no to będziemy wtedy negocjować, ale no prawdziwa walka, no to jest i stójka, i parter, i tam no wszystko, nie? Ja
Niechęć widzę jakoś sporą do chłopaków.
Znaczy nie chęć, no. Mnie po prostu drażnią tacy ludzie napięci, kurde, co to nie o urabura, co do czego przychodzi, no to, no to wiadomo jak jest, nie? Jak gdzieś szachta, szachcie powiedział Kaniowski, że go wyzwałem na pojedynek, to od razu zaczął się gdzieś nerwowo, kurde, poruszać, krzątać. Już widziałem wtedy, że, że będzie problem z tym pojedynkiem, ale no, kto wie, może pokaże, jak pokaże jaja i weźmie walkę, no to, to wtedy dla niego szacunek, nie?
Jakoś mam przeczucie, że jeden jak i drugi przyjęliby, ale zobaczymy, wiesz, no bo teraz mogą pójść propozycje. Ciekawe by to był pojedynek, tylko pytanie. E, już Denis to jest, wiesz, już w tych konferencjach i w tym wszystkim jest obcykany. E, Szachta jest nowy, ale gdzieś tutaj się kręcił. Byłbyś gotowy z nimi też na konfrontacje te słowne, no bo to jest ciężkie.
No myślę, że bym był, że na pewno bym nie pękał, nie? I na pewno gdzieś bym z tej konferencji nie wyszedł. E, może bym się nie zniżał do jakiegoś tam poziomu, żeby rzucać jakimiś tam, nie wiem, no dziwnymi tam określeniami, ale na pewno bym, na pewno bym, kurde, nie pękał z nimi, nie? Na, na robocie. A co, a co mówiłeś o Denisie? No to on brał te pojedynki, ale co on wziął z Omielańczukiem i on z tego co pamiętam to uciekł z klatki, nie?
Tam był faul, wiesz co, bo tam był temat faulów, oni się, oni się na początku bili w stójce, e, potem były faule, też długa historia. Musisz, masz tyle do nadrobienia, stary, te freak fighty, to jest po prostu niekończąca się historia.
Mi zapadło w pamięć, jak on uciekł z klatki z, od Omielańczuka i jak się kładł z wielkim Bu, no to to jest, kurde, Upokorzenie, nie? No jak już bierze walkę z takim Omielańczukiem, no to niech musi, musiał być przygotowany na, na, na to, że będzie to twarda walka, nie gdzieś spierniczać, kurde, wiesz, unikać walki, nie? I się faulami potem wykręcać. Ja też nieraz faulowany gdzieś w walkach byłem i jakoś przeżyłem, nie? I nie uciekałem z oktagonu.
Jestem ciekawy w ogóle od odpowiedzi Denisa na twoje słowa, bo strzelam, że taka się pojawi. E, a powiedz mi o twoim spotkaniu z Szachtą, jak to wyglądało tutaj?
Spoko, tam podszedł i się normalnie przywitał. Ja to byłem zdziwiony, że się przywitał, no bo jak gdzieś ubliżam w wywiadach komuś, znaczy ubliżam, znaczy, znaczy ja mu tam źle powiedziałem, że ubliżałem, ale no tam powiedziałem, że jest no, wygadany i ten, i że raczej, raczej też by walki ze mną nie wziął, bo się nie, no to jak ktoś tak mówi tam, no musiałbyś nadrobić, bo też już dokładnie nie pamiętam, ale no tam trochę <laughs> też mu gdzieś tam szpilkę wbiłem, no to potem ktoś nie przychodzi z tobą, normalnie gada.
A ty mocno mu pojechałeś u Kaniowskiego, czy nie?
Spoko, że się fajnie przywitał i ten, ale mi się wydaje, że to jest po prostu wywołane takim stresem i obawą, że, żeby nie wziąć tej walki i tam takie załagodzenie może, wiesz, załagodzenie konfliktu, nie?
Słuchaj, ale zobacz, jak to jest. Wchodzisz do tego świata, wystarczy jakaś jedna wypowiedź i już cała machina rusza, no nie? Ileś konfliktów, ileś walk. I pytanie, potrzebne ci to jest? Jak ty myślisz, żeby pójść gdzieś dalej?
Mi się wydaje, a co mi szkodzi, jak ja pomiędzy walkami na przykład, jak nie będę miał, wiadomo, walk, żeby się przygotować do dobrej walki M M A, takim jak, jak Piotr Strus na przykład, no to ja potrzebuję trzech miesięcy przygotowań i po tej walce zazwyczaj trzeba czekać na kolejne pół roku na, na pojedynek. A co mi szkodzi wyjść w jakimś tam kickboxingu czy w M M A jakiegoś tam zbić, kurde, cwaniaczka, czy jakiegoś takiego, kurde, nie wiem, tam freaka typowego, co mi szkodzi, wiesz. Mi to tak naprawdę w ogóle nie, nie grozi tam nic w tej walce. Z takim na przykład jakbyś tam wspominałeś z ciosem, a można pieniądze zarobić, gdzieś jeszcze medialnie się podpromować, także ja tu nie widzę przeszkód, że mi to będzie gdzieś przeszkadzać w tej drodze sportowej w M M A. Sygułę też, Klaudię Sygułę, Sygułę też gdzieś tam hejtowali, że z Fame'em podpisała, dzisiaj jest w U F C.
No zobacz, swojemu do U F C. <laughs>
No właśnie, to kto nie wie, kto wie, czy ja z Prime'u do U F C nie pójdę, nie?
To by było mocne, co?
No, kto wie, no.
Czarek, e, ostatnia sprawa. Robiłem wczoraj wywiad z Bartosem, spytałem o ciebie. No i słuchaj, naprawdę byłem w szoku, jak on się w samych superlatywach o tobie wypowiadał. Powiedział, że stawia na ciebie w walce z, z Piotrkiem Strusem, że raczej ta przewaga kilogramów, no bo pewnie takowa będzie tam na, na korzyść Piotrka, że raczej to nie będzie miało różnicy, że ty jesteś dobrym zawodnikiem, masz dobre warunki i tak dalej. Słuchaj, nasłodził ci. Musisz zobaczyć.
No. <laughs> No to spoko z jego strony, jak ten, jak tak się wypowiedział. I co ci mogę więcej powiedzieć? <laughs>
No podziękować mu.
No może dziękować to nie <laughs> będę, nie będę, bo ja go to tam nie prosiłem, żeby się tak o mnie wypowiadał, ale no widać, że gdzieś tam w sportowym M M A, no to, to jestem doceniany też, nie? Nawet w, u takich ludzi, gdzie miałem z nimi konflikt, nie?
No, to był piękny konflikt, szkoda, że się nie zakończył w klatce, ale może kiedyś jeszcze, co?
No, były takie warunki do stworzenia tego, bo byłem przez chwilę wolnym zawodnikiem, ale gdzieś, no gdzieś nie, do tego nie doszło, nie?
No ale wtedy też było ciężko, bo ty miałeś wtedy tą porażkę?
E, Nie, ja byłem po zwycięstwie na, na tym Kazachu, na Fenie i wtedy mi się skończył kontrakt i były różne negocjacje, ale e, finalnie tam nie, no, nie dopięło się to.
Szkoda, szkoda. No dobra, słuchaj, nie zatrzymuję. Dzięki za dzisiaj. Wkroczyłeś dzisiaj dopiero do tego świata frików, <laughs> moim zdaniem. E, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Pozdro, Czarek.
No, trzymaj się, dzięki.